Cześć, witam Cię w krótkim poradniku na temat homologowania na A dwa Aprilia Dorsoduro siedemset pięćdziesiąt, czyli pięć zasad, które musisz spełnić, żeby legalnie móc tym potworem jeździć po polskich drogach na kategorię A dwa. Pierwsza zasada: zgłasza się na husator myślnik serwis kropka p l w celu umówienia wizyty w serwisie na homologowanie A dwa Twojego motocykla. Po przyjęciu motocykla na serwis następuje blokowanie motocykla oraz hamowanie, żebyśmy udowodnili na okręgowej stacji pojazdu, że pojazd ma trzydzieści pięć kilowattów. Następnie przygotowujemy niezbędne dokumenty, a mianowicie zaświadczenie o przeprowadzonym montażu blokady przepustnic, wyciąg z hamowni, wykres hamowni, zdjęcia blokad. Komplet folijek razem z dowodem rejestracyjnym jest szykowany. I, e, i teraz przechodzimy do czwartej, czwartego punktu e, homologowania A dwa Aprilia Dorsoduro. Punkt piąty, czyli trzeba załadować Aprilię Dorsoduro na auto bądź przyczepę, zawieźć do okręgowej stacji pojazdu i zażyczyć sobie badanie zmian konstrukcyjnych. Jest to wszystko w cenie, a ile to kosztuje, opowiadam na końcu tego materiału.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my been ready. Used to hold myself back. My self-esteem been petty. Gotta keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke bed heavy. Got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an F T to get them when their hand in crypto. Learn how to fix that. I don't really.
Po zrobieniu badaniu, badania dostaję komplet dokumentów z okręgowej stacji pojazdów, czyli moje dokumenty, nasze dokumenty oraz dokumenty z okręgowej stacji pojazdu gwarantują Wam, że legalnie będziecie mogli sobie zrobić zmiany konstrukcyjne waszego motocykla, czyli w dziale komunikacji naniosą zmiany trzydzieści pięć kilowattów i legalnie jeździsz. Ile to kosztuje? tysiąc sto złotych już ze wszystkimi pomiarami, blokadą, z transportem do okręgowej stacji pojazdu. Co ważne, okręgowa stacja pojazdu, tego nie można zrobić w zwykłej stacji pojazdu. Z powrotem jedziemy do firmy, kompletujemy dokumenty, paragon bądź fakturka i lecicie już z tymi dokumentami do Wydziału Komunikacji. Więc ja zapraszam serdecznie do zgłaszania się. Tych homologacji robimy coraz więcej. Przypominam, robimy z A na A dwa oraz z A dwa na A jeden. Warunkiem na, z A na A dwa jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilogramów na dowodzie rejestracyjnym, żeby wasz motocykl miał, a na, z A dwa na A jeden przede wszystkim sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych i moc nie może być więcej niż ile?
dwadzieścia dwa kilowatogodziny, ponieważ nie możemy zmniejszyć o więcej niż o połowę. Czyli jak może mieć jedenaście kilowatgodzin, to ja nie mogę mieć więcej niż dwadzieścia dwa kilowatogodziny. Zmniejszam do jedenastu kilowatogodzin i cieszycie się już jakby jeżdżeniem legalnie na A jeden. Tak to w skrócie wygląda. Ja pozdrawiam serdecznie, dajcie lajka, udostępnijcie tą treść, bo naprawdę pomoże to osiągnąć sukces, jeśli chodzi o legalne jeżdżenie danymi motocyklami. Pozdrawiam serdecznie, cześć.